Siemanko, tutaj Pablo. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał pogadankowy i porozmawiamy o jednej rzeczy, która teraz przyszła mi na myśl. Mianowicie, żebyś działał szybko. Żebyś pamiętał, że masz ograniczony czas na naukę tradingu i na to, czy jak wejdziesz w trading, to musisz być przygotowany, że zanim wyjmiesz jakiekolwiek zyski, czeka cię ogrom pracy, czeka cię masa czasu poświęcona przed wykresem i im szybciej zaczniesz podchodzić do tego profesjonalnie, tym szybciej osiągniesz swój cel. Jeśli podchodzisz w tym momencie do tradingu na takiej zasadzie, a jeszcze nie założę dziennika tradera, a jeszcze nie będę robił backtestów, a jeszcze nie będę wykonywał pracy, która przybliża mnie do celu, to nigdzie nie zajdziesz. Będzie znowu rok, niedługo 2025, a ty dalej będziesz w tym samym miejscu w tradingu. Więc jeśli chcesz zacząć trading w 2025 roku, to zacznij to od dzisiaj. Nie czekaj na następny rok, zacznij teraz. Jak zacząć trading w 2025 roku? Przede wszystkim pokażę Ci jedną rzecz. Jeśli jesteś osobą początkującą, całkowicie za darmo na mojej stronie masz darmowy kurs, który możesz obejrzeć. On trwa ponad 2,5 godziny, który wstępnie wprowadzi Cię w trading i o tym, w to, jak myśleć o tradingu i jak do niego podejść profesjonalnie. Od tego zacznij. To są 2,5 godziny materiału całkowicie za darmo, z których możesz wynieść masę wiedzy. Nic nie musisz płacić. Wystarczy, że po prostu będziesz oglądał mój kanał i klikniesz sobie ten kurs. Nic więcej. Dodatkowo możesz zapisać się do newslettera, gdzie całkowicie za darmo co niedzielę o 10 rano masz ekskluzywny materiał tradingowy prosto ode mnie na swoją skrzynkę mailową. To jest początek, od czego zacznij, żeby mieć jakąkolwiek bazę. Potem możesz się zaznajomić ze stroną jak Baby Pips, dowiedzieć się, czym jest Pips, czym jest zarządzanie kapitałem i tak dalej. Ja to wszystko omawiam również w swoich materiałach. Również pokazuję to w swojej serii od zera do zyskownego tradera, którą masz w playlistach na moim kanale. Wejdź, zobacz i dopiero zdecyduj, czy trading jest dla Ciebie. Bo teraz powiem Ci jedną rzecz. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, czym jest zarabianie na prawdopodobieństwie. Trading to nie jest praca na etacie. Tu nie ma pewności, że dostaniesz za godzinę 25 zł. Nie ma. Zrozum to, nie ma. Będzie miesiąc, gdzie zarobisz 25%, będzie miesiąc, gdzie nie zarobisz nic w swoich początkowych etapach tradingu. Tak jest. Dlatego tak ważne jest to, żebyś z zysków z tradingu budował swoje portfolio inwestycyjne, reinwestował ten kapitał w inne źródła dochodu, żeby mieć, jak to się mówi, drugą nogę z tyłu, która Cię zabezpiecza. Zarabianie na prawdopodobieństwie nie jest takie fajne, jak to się wydaje. Popatrzysz na każdego tradera, to raz zarabia, raz przegrywa, jednak w długim terminie jest zyskowny, jeśli jest zyskownym traderem.
Żeby utrzymać się na pewnym poziomie, będąc traderem, musisz genialnie zarządzać kapitałem, genialnie zarządzać ryzykiem i przede wszystkim wiedzieć, co robić. Jak wiedzieć, co robić, możesz zadać mi pytanie. Wykonując backtesting, zbierając dane, ulepszając swoją strategię i się jej trzymając. W tradingu nie ma miejsca na coś na zasadzie wydaje mi się, że to spadnie, bo tak. Albo wydaje mi się, że spadnie, bo tak czuję. Nie. Masz stworzyć swój system handlu, swoją metodę, zwał jak zwał. Każdy nazywa to inaczej. Na podstawie której podejmujesz racjonalne decyzje w długim terminie. I ten system jest stworzony po to, żebyś ty na podstawie jego podejmował decyzję. Nie na podstawie tego, jaka jest pogoda, jak się czujesz, że wstajesz lewą, prawą nogą. Nikogo to nie obchodzi. Na rynku dla każdego z nas panują takie same zasady. Jeśli ty chcesz dojść do miejsca, gdzie doszli inni zyskowni traderzy, musisz robić dokładnie to samo. Rynek dla każdego z nas ma takie same warunki. Nieważne, że masz $50 na koncie, czy 500 tysięcy dolarów na koncie. Musisz zarządzać kapitałem. Jeśli nie potrafisz zarządzać 50 dolarami, dam ci pół miliona, też nie będziesz umiał nimi zarządzać. Tak, takie to proste. Nie masz za mało kapitału, jedyne co masz za mało to oleju w głowie. Wiesz dlaczego? Bo nie trzymasz się planu, nie tworzysz systemu i unikasz pracy, która przybliża cię do osiągnięcia swojego celu. Szukasz magii, a ta magia, której szukasz, jest w pracy, której unikasz. Nie znam zyskownego tradera, który nie ubrudził się robotą tak zwaną. Czyli nie wszedł na rynek, nie dostał po gębie, nie wyszedł z podkulonym ogonem. Co innego jest wyjść z podkulonym ogonem z informacją zwrotną i zastosowaniem rzeczy, które się nauczyłeś, a co innego jest wyjście z podkulonym ogonem, po prostu bycie pizdą i nie wrócenie na rynek, bo przegrałeś pieniądze. Musisz wyciągać wnioski. Każda twoja porażka, każda twoja decyzja, którą podejmiesz, czy to o zamknięciu trade'a za wcześnie, czy to o przetrzymaniu trade'a dłużej, musi być częścią twojego planu. Nie możesz wchodzić na rynek i zawsze zmieniać podejście do tego, jak analizujesz. Po czym w ogóle rozpoznać, że trader jest prawdopodobnie zyskowny? Po tym, że on wchodzi na wykres i zazwyczaj robi to samo. Analizuje w ten sam sposób. Szuka przewag w ten sam sposób, bo ma swój plan, określony system działania. Jeśli ktoś pokazuje mi swój wykres, a ja tam widzę 15 wskaźników, potem za 2 dni kolejny dodatkowy wskaźnik, potem tych dwóch wskaźników nie ma, potem on dorysowuje jakieś inne rzeczy, linię trendu, falę Elliotta, potem zaznajomił się, nie wiem, z teraz popularnym SMC, ICT, Fair Value Gapami, innymi gównami, które nie mają jakiegokolwiek zastosowania.
I to wszystko łączy w całość. To tak jakbyście robili ciasto. Macie ciasto, to macie odpowiednie proporcje mąki, jajka, mleka, cukru, soli, drożdży i tak dalej. Jeśli zmienicie jedną rzecz, którą macie zapisaną w przepisie, to przepis Wam nie wyjdzie. Jeśli chcecie zmienić metodę handlu, to tak jakbyście chcieli stworzyć nowy przepis. Musicie sprawdzić, czy ten przepis wyjdzie. Jeśli sprawdzicie, zmienicie, dajmy na to drożdże na proszek do pieczenia, ciasto nie wyszło, to wiecie, że to wina tego, że zmieniliście drożdże na proszek do pieczenia. To jest informacja zwrotna. Wtedy cofacie się, wykonujecie od nowa backtesting i zmieniacie drożdże, tym razem dajmy na to, zamiast na proszek do pieczenia, to na sodę oczyszczoną. I wiele osób tego nie rozumie, że mając pewną metodę, to jest właśnie tak jak nawet z tym pieczeniem ciasta porównuję. Jeśli pieczecie ciasto za pierwszym razem, prawdopodobnie wyjdzie Wam całkiem ok, ale wyjdzie Wam taki no, ciam, ciaram, ciam, nie wiadomo co to jest, chujnia z patatajnią głównie. Ale jeśli robicie je drugi raz, trzeci, czwarty, piąty, szósty, stajecie się tak jakby mistrzem w swoim fachu cukiernictwa i w tym rzemieślnictwie, czym też jest trading. Nabieracie doświadczenia w obsługiwaniu się daną metodą, czyli właśnie w tym przepisie. Mamy cukierników, którzy na przykład specjalizują się w robieniu tortów, inny w robieniu babeczek, inny w robieniu jakichś rurek z kremem. To wszystko są metody jakieś tam pieczenia, tak samo anegdotycznie do tradowania. Jeśli mamy tradera, który handluje pod metodę X i jest w niej mistrzem, to nie porównujmy go do tradera, który handluje inną metodą i jest w niej mistrzem. To tak jakby jest dalej ten sam fach, ale inna specyfikacja. Swing trader będzie handlował w inny sposób niż day trader. Ok? I tak musicie podejść do tradingu w 2025 roku, jeśli chcecie osiągnąć sukces. Podsumowując, od razu wykonujcie pracę, która jest dla Was ciężka do wykonania i sprawia Wam dyskomfort. Czyli stworzenie trading planu, wykonanie backtestów, stworzenie swojej metody i powtarzanie tych czynności przybliżających Was do celu. Analiza danych, analiza trading planu. Jeśli zmieniacie jedną rzecz w metodzie, to zmieniacie jedną rzecz, backtestujecie i dopiero wprowadzacie zmiany. I uwaga, najważniejsza piąta zasada, uczcie się tanio. Nie musicie wydawać pieniędzy na trading, dopóki nie macie potwierdzenia na papierze w postaci backtestów, w postaci zebranych danych, że jesteście zyskowni. Nie musicie marnować na to pieniędzy.
Pytanie, po co chcecie zmarnować pieniądze, jeśli nie wiecie, co chcecie robić jeszcze w tradingu? Nawet nie ogarniacie tradingu, nie wiecie, co to jest risk of ruin, nie wiecie, co to jest zarządzanie kapitałem, nie wiecie, że dźwignia nie ma znaczenia i że was nie zabije, jeśli zarządzacie kapitałem. Nie znacie podstawowych zasad, to po co wpłacać pieniądze na rynek, w którym jesteście skazani na porażkę? To jest rynek konkurencyjny. Walczycie codziennie z mądrzejszymi ludźmi od siebie, którzy mają więcej pieniędzy, są dłużej na rynku, mają dostęp do lepszych informacji i są w innym miejscu niż wy. Finansowo i mentalnie. Więc nabierzcie pokory i podejdźcie do tego profesjonalnie. To się rymuje, więc co to jest? Jest to fakt naukowy. Pozdrawiam serdecznie i mówi do Was Pablo. Do usłyszenia w następnych materiałach.